Muszę kogoś poznać. Tamte dziewczyny wyglądają dość fajnie. My nie mamy w szkole żadnej królowej szkoły, ale mamy najładniejszego chłopaka w szkole. Tylko w niej jest jedna rzecz. Ją inni lubią, dlatego że chodzi z najładniejszym chłopakiem w szkole. Tylko na nią uważaj, bo jak, nie wiem, jakby to powiedzieć, zabujasz się czy coś w jej chłopaku, będziesz do niego zarywać i w ogóle ona może ci coś zrobić. Nie chcesz wiedzieć, co się stało raz z taką jedną. No, powiedz. Musiała mieć ryj zszywany. O. No, o. Dziewczyny, zaraz dzwonek. Pod salę, już, szybko. Okej, okej. Dziewczyny, poczekajcie. Wiesz, jesteś podobna do tej wybranki, masz charakterystyczne oczy. Który ona miała numer? 100 ileś? Nie, nie pamiętam. Wiem, że też była chyba szara i miała takie wokół oczu czarne jak ty. Tak, to była moja mama, już nie żyje, ale to tylko legenda. Legenda? Wiesz, przypominasz mi tą wybrankę. A, tak, tak, to była moja mama. Hej, Jaykuś, cześć. Kto to? To jest ta nowa. Poznajcie się. No to to jest moja dziewczyna. Miley jestem. Jak już mówił mój chłopak. Miło mi cię poznać, ale ja już muszę wracać na lekcję. To pa, Miley. Pa. <laughs> Dlaczego nie mogę tam pójść? Nie, poczekaj, zostań jeszcze. Odpręż się. Ale Jake, no... No dobrze, chwilę zostanę jeszcze. Muszę już iść. Nie, poczekaj, czekaj, zostań jeszcze. Jake. Jake. Jake.
No dobra, ja już muszę iść. Ale Jake, zaczekaj! No więc mamy nowego w szkole. Niezłe ciacho. Może się zapoznasz z nim. Bym ci tego nie mówiła, gdybym nie była taka niska. Bo naprawdę jest ładny. Dobra, posłucham się twojej rady. Zapoznam się z nim. Olia, posłuchaj! Bujam się w tobie. Już od dłuższego czasu. Przepraszam, nie mogłem tego dłużej w sobie trzymać. Czyli, że mnie nie kochałeś? <laughs> Miley! Dobra, nieważne, ale ja naprawdę się w tobie bujam. Zrozum to. Chyba przyszłyśmy w złą porę. Chodź szybko. Ona jest moja. Odczep się od niej, okej? Ale... Jake, zrozum, ja chcę doga. Po prostu coli do mnie nie pasują. Zrozum, to było podrobione. Ona po prostu do mnie podeszła i chyba rozumiesz. No ale... Wow. <gasps> Ha? Nie martw się, mam już innego, który lepiej mnie rozumie. Nie martw się. I tak by nie chciała takiego zdrajcy jak ty.